Szczęść Boże, jestem Marek Woś, Królowej Różańca Świętego. Zapraszam Cię do odsłuchania jednego z tysięcy świadectw nowenny pompejańskiej, jakie przesłaliście do naszej redakcji.
Świadectwo o uratowanym małżeństwie. Przeczytajmy. Na stronę z nowenną pompejańską tak naprawdę wpadłam przypadkiem. Dotychczas nie wiedziałam nawet o istnieniu takiej nowenny. I później przez kilka dni chodziłam z pomysłem odmawiania nowenny pompejańskiej. Zaczęłam ją odmawiać czwartego maja po gorzkich słowach, jakie usłyszałam od mojego męża. Stwierdziłam, że tylko to może pomóc, bo sytuacja była już tak beznadziejna, że myślałam, że będziemy musieli wziąć rozwód. Dopiero od tego momentu mój mąż zaczął ze mną rozmawiać, a ja odzyskałam wewnętrzny spokój. Pierwszej nocy, gdy odmawiałam modlitwę, w dachu domu było słychać dziwne trzaski, których wcześniej nigdy nie było. Dzięki nowennie pompejańskiej mój mąż został przy rodzinie, chociaż chciał odejść, a teraz na nowo odkrywamy piękno życia rodzinnego i małżeńskiego. Żałuję, że nie znałam tej nowenny znacznie wcześniej. Jak widać, nowenna pompejańska działa cuda i uratowała nasze małżeństwo. Pozdrawiam Was i życzę wytrwałości.
Mam nadzieję, że spodobało Ci się to świadectwo nowenny pompejańskiej. Napisz swoją opinię w komentarzu i przyślij swoje, jeśli masz, na adres świadectwa małpa krolowa kropka p l. Dziękuję.